Cześć, dzisiaj temat dla młodych liderów, dla osób, które rozpoczynają swoją pracę z zespołem, ale też dla tych, którzy być może czują, że popełniają jakieś błędy w pracy z ludźmi, być może są to nawyki właśnie z początku kariery, z, z początku pracy z ludźmi i one cały czas utrwalane stają się nawykami i, i widać, że coś nie działa, ale do końca nie wiemy, co to jest. Być może znajdziecie się w tych obszarach, które moim zdaniem warto zauważyć i poprawić, bo są to doświadczenia moje przez ponad dwadzieścia lat praktyki z różnymi zespołami, ale też wyzwania, z którymi mierzą się moi klienci na co dzień. Więc zaczynamy od takiego pierwszego, który jest bardzo popularny, bo jest um, o relacjach i o tym, że każdy z nas lubi być lubiany. Po prostu chcemy być lubiani i unikamy często trudnych decyzji. Udajemy, że nic się nie stało, jak jest problem, którym trzeba zarządzić, albo jest jakiś konflikt. Staramy się być dobrym, lubianym szefem za wszelką cenę. A to nie jest o byciu lubianym za wszelką cenę. To jest o postawie lidera, którego ludzie szanują, który, w którego wierzą, któremu mogą zaufać. I to nie ma nic wspólnego z byciem lubianym, byciem fajnym, bo przez to mm, omijamy możliwości, które daje przywództwo, czyli możliwości podejmowania decyzji i działania w zgodzie z zasadami, w zgodzie z celami, z rezultatami, które chcemy osiągnąć. Więc pierwszy temat taki no najbardziej pewnie powszechny, to to, że unikamy trudnych decyzji, unikamy działania, unikamy postawienia jasno sytuacji czy udzielenia feedbacku jakiemuś naszemu pracownikowi, bo boimy się, że go urazimy, że coś się stanie takiego, co spowoduje, że on przestanie nas lubić, a to nie jest zupełnie o lubieniu. To jest pierwszy temat. Drugi temat to jest oczywiście mikrozarządzanie i to już wiecie, bo o tym był osobny film. Mikrozarządzanie jako nadmierna kontrola nad każdym procesem. To dzieje się, ponieważ jesteśmy specjalistami w jakichś dziedzinach i każdy z nas robił coś i robił to dobrze, przynajmniej tak nam się wydawało, a teraz dajemy tą przestrzeń komuś, kto ma to robić też dobrze i mamy takie przekonanie, że jak nie sprawdzimy, nie skontrolujemy, nie włożymy tam swojego nosa, to to się dobrze nie potoczy. I tutaj wchodzi w taki, wchodzi w taki wątek takiego nadmiernego kontrolowania, nadmiernego weryfikowania, czy, czy wszystko jest dobrze zrobione, a to stawia ludzi w takim niekorzystnym świetle, bo oni mają wtedy poczucie, że ktoś nie ma do nich zaufania. Tak? Ty jako szef, i o tym będzie następny film, będziesz musiał umieć to zaufanie zbudować do siebie, ale też do ludzi, żebyś wierzył w to, że masz ludzi, którzy są w stanie zrobić to, o co ich poprosiłeś, czy co od nich wymagasz, czy co jest w, w zakresie ich odpowiedzialności ich, ich obowiązków.
Kolejny temat dla młodego lidera to jest kwestia celów. Wiecie, że jestem bardzo o celach i, i to jest, bo wiem, że to jest jeden z najważniejszych problemów w organizacjach, to jest ta jasność, klarowność celów, żeby każdy wiedział, co jest do zrobienia. I młody lider często nie ma tej jasności, tak? Miota, miota się jako nowy szef dla ludzi, nie ma tej, tej matrycy odpowiedzialności w swoim zespole, kompetencji, jeszcze takiego wglądu, który jest jakby naturalny po jakimś czasie dla szefa, że wie dokładnie, kto co ma robić i za co odpowiada. Taki młody szef musi bardzo precyzyjnie spisać zakresy obowiązków. Ja pamiętam, jak ja byłam młodą szefową, to y, miałam list, listę zadań dla każdego pracownika, tak, swoją, ale też każdego pracownika. I odhaczałam, czy oni zrobili, sprawdzaliśmy to, omawialiśmy to, jakby pilnowałam tego podziału obowiązków nie w kontekście mikrozarządzania, bo to nie było o tym, że ja weryfikowałam wszystko, każdy krok ich działania, tylko jak się spotykaliśmy na naszych spotkaniach, to omawialiśmy te ich zakresy obowiązków, odpowiedzialności, y, zadań, które były za nimi i które wykonali. I to, jak je wykonali, było tą, tą gwarancją, że ja miałam pewność, że oni no, robią to zgodnie ze sztuką, tak, z, z procesami, z procedurami, które istnieją w danej firmie. Więc mamy takie trzy za sobą. Kolejny temat to jest brak informacji zwrotnej dla pracowników, czyli to trochę jest powiązane z tym pierwszym, że boimy się, że powiemy coś nie tak, albo coś za dużo, albo, albo yy, powiemy jakieś słowo, które nie, nie będzie odpowiednie i ten, ten człowiek się obrazi, a przecież kiedyś byliśmy kolegami, bo byliśmy na równorzędnych stanowiskach, teraz ja jestem wyżej, bo dostałam, czy dostałem awans, a on tam został, no i teraz nie chcę go urazić, żeby on nie myślał, że ja mam się wywyższam, tak, że teraz takie obrosłem w piórka, bo już dostałem stanowisko i nie udzielamy tej informacji zwrotnej. I tutaj mówię głównie o tej informacji zwrotnej rozwojowej. Jest fajne szkolenie o ocenach, zachęcam, bo ono jest no, bardzo wartościowe. I na tym szkoleniu fajnie przechodzimy przez to, jakie są oczywiście potrzeby i kiedy się udziela informacji zwrotnej, ale też jak udzielać tej informacji zwrotnej rozwijającej pracownika, czyli rozwojowej, żeby on czuł, że dzięki temu wzrasta, a nie jest krytykowany, bo można to mylić z, z takim procesem krytyki. To nie jest o krytyce, to jest o możliwości pokazania mu, jak może wzrastać. To się też wiąże z trudnymi rozmowami, bo te trudne rozmowy są właśnie wtedy, kiedy na przykład ktoś nie wykonał zadania tak, jak sobie życzyliśmy, tak jak chcieliśmy, czy tak jak ustaliliśmy, że wykona, a jednocześnie y, może być w konflikcie, tak, z innymi, albo w ogóle przychodzi spóźniony do pracy, albo wychodzi za wcześnie, albo nie przychodzi. Jakby jest szereg różnych sytuacji, w których taka informacja zwrotna czy trudna rozmowa w kontekście informacji zwrotnej jest potrzebna. I też jako młody lider czy młoda liderka często omijamy te tematy, bo wydaje nam się, że, że może sam do tego dojdzie, a nie chcemy sobie popsuć dobrych relacji, które z nim mamy, bo przecież to jest nasz kolega, czy był tak naszym kolegą wcześniej. Brak priorytetów i to jest akurat temat, który znam najlepiej ze wszystkich innych, bo to był mój podstawowy błąd. Wszystko było ważne i dla młodych liderów szczególnie, ale dla wielu z nas jest taki schemat, że jest wszystko ważne. Nie ma priorytetów ważniejszych i nie ma zadań mniej ważnych. Wszystko jest ważne. Wtedy wchodzimy do, na spotkanie do naszego szefa i wtedy lecimy naszą litanią sześćdziesięciu projektów, które mamy w tym tygodniu i które mamy zaplanowane. A szef mówi, no dobrze, ale jakie są priorytety? No i to jest właśnie o tym, że takiego młodego człowieka trzeba nauczyć priorytetyzować, co ma największy wpływ na naszą firmę, na czym powinniśmy się skupić. Kumulujemy najwięcej naszego zaangażowania w procesy, które mają największy, yy, największy sens w naszej firmie. Albo są to procesy, które przynoszą największy zysk, albo są to procesy, które optymalizują w największym zakresie, albo restrukturyzują. Cokolwiek jest na Twojej liście zadań, co jest ważne, to znajdź sposób, żeby to jeszcze spriorytetyzować i naprawdę ułożyć to w hierarchii od największego do mniej ważnego. Z mojego doświadczenia kolejnym tematem, z którym mierzą się młodzi liderzy, to jest brak takiego, takiej uważności na potrzeby zespołu, czyli krótko mówiąc ignorowanie potrzeb zespołu, tego, co jest ważne w procesie budowy zespołu. Czyli po pierwsze zrozumienia tego, jak ten zespół się buduje i przez jakie fazy przechodzi, i takich faz jest cztery, ale też przez to, jak ten dział funkcjonuje i jak trzeba o niego dbać, żeby był teamem, żeby był prawdziwym dream teamem, żeby był zespołem ludzi, którzy stają się niezawodni, którzy, na których zawsze możemy liczyć, na których zawsze możemy polegać. A to jest proces budowania zespołu w odpowiednim schemacie i odpowiednich działań integracyjnych, ale też wywołujących współpracę, solidarność i współodpowiedzialność za wynik. Odkładanie decyzji to jest kolejny temat, który tutaj mam na liście spisanych tematów, z którymi mierzą się młodzi ludzie. Poczekam, może coś się zmieni, co jest za trudne na ten moment, brakuje mi danych, czyli tak naprawdę niepodejmowanie decyzji, odkładanie tych decyzji na później, bo jeszcze jestem nowym liderem, jeszcze nie wiem do końca, jak to działa, poczekam, zobaczę, tak, przeczekam. To w ogóle jest nie o przeczekaniu, tylko o zebraniu odpowiedniej liczby danych wystarczającej do tego, żeby taką decyzję podjąć i aby ją podjąć.
Mamy też taki temat jak pracoholizm, bo młodzi ludzie mają taką potrzebę, młodzi liderzy, szczególnie jak wskoczą na ten nowy, wyższy stołek, to mają taką potrzebę udowodnienia, że oni są warci tego stołka, tego stanowiska, że oni będą, zrobią wszystko, żeby udowodnić, że zasługiwali na to. I młodzi menadżerowie bardzo często wpadają w taki rytm pracoholizmu, przez to też ciągną ze sobą swój zespół w takie ścieżki. No bo jak szef siedzi, no to, to szkoda wyjść, a to też jest umiejętność zarządzania zespołem i swoją pracą tak, aby pracować w rytmie dnia, który jest ustanowiony w danej firmie, a nie jakby przeciągać ten czas w nieskończoność, bo ludzie też nie chcą mieć szefa, który jest przeciążony, który pracuje i pokazuje, że pracuje się jeszcze ciężej niż pracowało się do tej pory, a młody lider często ma takie tendencje. I to jest też jeden z błędów, o których warto pamiętać, żeby nie polec na starcie. Brak spójności w komunikacji to jest kolejny temat, który sobie zapisałam na liście. Młodzi ludzie mm, mówią trochę co innego, robią trochę coś innego, a to wynika z tego, że nie do końca są pewni swojego stanowiska, swojej roli, swojej pozycji. I to też bardzo waży na tym, jak takiego młodego lidera widzą pozostali ludzie w organizacji. Jak on radzi sobie w tym procesie um, umocowania się w strukturze, tak, jakim jest szefem dla innych, jak buduje swój zespół, jak promuje swój zespół, jak pokazuje, że on wie, jaką ma przed sobą rolę i jaką ścieżkę, jaką ścieżkę obrał, tak, w którym kierunku zmierza. Jest temat też przenoszenia swojego stresu na zespół, czyli młody lider ma trudności, czy miewa trudności z opanowaniem emocji, z taką kontrolą czy samokontrolą swojego stanu. Bo wiadomo, że lider, tak, wchodzi do firmy, do pracy z jakąś energią, też już o tym mówiłam, i fajnie, jak umie tą energią zarażać, jest to energia pozytywna i wszyscy z tego korzystają i mówią: wow, dzisiaj szef jest w super formie, bo wszyscy wtedy podnoszą swoją formę do poziomu szefa. Ale też jak są sytuacje, w których jesteśmy słabsi emocjonalnie albo coś się wydarza, to wytrawny lider ma umiejętność um, utrzymywania tej energii na wysokim poziomie, a młody lider ma tendencję do szybkiego opadania, tak, z, z, z emocjami, do wywoływania takiego stresu w sobie samym, ale też przenoszenia go na innych. W takiej swojej autentyczności, która jest bardzo fajnym, pozytywnym zjawiskiem w przywództwie, ale Jednocześnie na to nachodzi umiejętność opanowywania emocji i nie przenoszenia tego stresu na innych. Czyli to jak mówimy, nie, słuchajcie, jest źle, jest fatalnie, myśmy mieliśmy kwartał beznadziejny, jestem załamany. Tak? To często jest postawa młodego szefa, bo on jeszcze nie wie, że wtedy w takiej sytuacji trzeba tą energię przekierować na ten ruch pozytywny. Słuchajcie, jest źle. Co robimy, żeby z tego wyjść? Jaki mamy pomysł, żeby znaleźć rozwiązanie na to, w, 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 w którym się znaleźliśmy? Tak? I tu jest ta generowana energia pozytywna do pracy, do boju, poszukiwaniu nowych możliwości, nowych szans. A nie w tym, że jest beznadziejnie, dostałem tak, feedback od szefa, że jest beznadziejnie i teraz co ja z tym zrobię, no to jakby tak przenoszę na ludzi. Nie umiem tym zarządzić wewnętrznie, sam ze sobą, tylko przenoszę to na zespół i na ludzi, z którymi pracuję. Przekonanie, i to jest kolejne, że muszę znać odpowiedź na wszystko. Czyli jak już dostałam, czy dostałem tą nową rolę, to teraz ja muszę się udowodnić i ja muszę o wszystkim wiedzieć i ja muszę znać odpowiedź na wszystkim, jestem cały czas na stand-by'u, a jak szef mnie zapyta, a ja nie wiem, to broń Boże się nie przyznam, że nie wiem, tylko lawiruję, manewruję, kombinuję, co by tu odpowiedzieć, żeby, żeby szefa zadowolić. Ale każdy z nas ma prawo do tego, żeby powiedzieć, nie wiem, sprawdzę, tak? Wiedziałem to, pamiętałem o tym, mam to na liście, sprawdzę, wrócę do tego i, i wyślę Ci odpowiedź jak najszybciej to jest możliwe. Tak? To nie jest o tym, że Ty jako młody szef musisz wszystko wiedzieć i o każdej porze dnia i nocy znać odpowiedź na każde pytanie. Powiedz, że nie wiesz i sprawdzisz i wrócisz do szefa z tą odpowiedzią. No więc ta lista moja, jak jest długa, jak widzicie, faworyzowanie wybranych osób. To jest jeden z tematów, z którym często się mierzę z moimi klientami, bo jest kuzynka albo jest osoba, która jest wybitnie świetna i bardzo mi na niej zależy i pokładam w niej wielkie nadzieje i bardzo w nią, na nią liczę i bardzo w nią inwestuję i angażuję się w, w to. A jak to widzą inni? No właśnie, inni widzą to nie, że ona jest świetna i że ma wielki potencjał, tylko że ty, szefie, ją faworyzujesz, że wkładasz więcej pracy w jej rozwój niż w rozwój innych ludzi, więcej czasu, więcej zaangażowania, że bardziej ci zależy na tym, żeby ona się rozwinęła szybciej niż wszyscy pozostali z pracowników. I jakby jako szef ja to rozumiem, bo ja wiem, że tak jest. Tak mamy osoby, które w jednym momencie czasu potrzebują więcej naszej uwagi, uważności, bo wierzymy w nich, że one na przykład będą mogły nas odciążyć szybciej z jakimiś zadaniami, będziemy mogli im szybciej delegować jakieś obszary, które są dla nas wyzwaniem.
czy obciążeniem, a ta osoba będzie mogła to robić, ale jednocześnie musimy umieć innych zaopiekować w tym samym czasie, tak? Albo przynajmniej ustalić z innymi, że słuchajcie, teraz jest taki czas, że pełna para w to, żeby móc to delegować i też nie mówimy o ludziach, tylko o zadaniach, ale na każdego z Was przyjdzie czas, bo mam pomysł na każdego z moich ludzi w moim zespole. W kontekście oczywiście rozwoju, umiejętności tworzenia środowiska, w którym biorą odpowiedzialność za coś, a ja im do tego to umożliwiam i ich do tego motywuję i angażuję i inspiruję w tym kierunku. I chyba ostatni na dziś, chociaż jeszcze jest trochę punktów, ale być może nagram o tym kolejny film, to jest stawianie wyników ponad ludźmi. To też jest często cecha nowego lidera, młodego lidera, który rozpoczyna i który się chce bardzo udowodnić. On chce się bardzo sprawdzić i on wtedy ma taką uważność na to, że wynik jest najważniejszy. I wtedy dzieją się też te wszystkie rzeczy, o których mówiłam wcześniej, tak? Czyli ignoruje potrzeby zespołu, rozwija tylko tych, w których wierzy, a pozostałych tak odrzuca w, w jakimś trybie takim, takim rozwojowym. Nie dba, nie dba o taką dobrą atmosferę, o kulturę organizacyjną, o całość jako zespół, tylko mikrozarządzanie, kontrola, sprawdzanie, weryfikacja celów, cele, cele, cele i tylko ta jedna rzecz jest ważna. To jest bardzo ważne i nigdy nie powiem, że cele i osiąganie ich nie są na pierwszym miejscu, bo są olbrzymim priorytetem w firmie, w każdej. Natomiast my musimy pamiętać jako liderzy, że to ludzie osiągają cele. To nie my. To ludzie osiągają te cele i jak będziemy umieli ich angażować do tego, żeby te cele osiągali, to te cele będą osiągane jeszcze szybciej, jeszcze skuteczniej i z jeszcze lepszym rezultatem niż to, jak my sami będziemy te cele realizować. Naszymi rękami, naszą kontrolą, naszą nadmierną uważnością, naszą ignorancją w stosunku do tego, co inni myślą, jak inni działają, jak współtworzą tą, tą grupę, ten zespół ludzi, z którymi pracujemy. Więc, młody liderze, mam nadzieję, że trochę Ci to uporządkowało w głowie, co po kolei i krok po kroku trzeba robić, o czym pamiętać. O komunikacji, o ludziach, o dbałości o ich dobre samopoczucie, dobry stan, satysfakcję poprzez ich rozwój, dawanie im zadań, które są dla nich możliwe do wykonania, ale jednocześnie lekko ich rozwijają.
Uważność na cele, i to oczywiście bardzo ważne, ale przy pełnym szacunku i zachowaniu uważności na to, jak ludzie je realizują, bo to oni i tylko oni będą Twoim największym zasobem, bo są nim dzisiaj, ale będą nim w przyszłości. I Twoja umiejętność odpowiedniego prowadzenia ich dzisiaj, na początku, postawi Cię w grupie liderów, z którymi każdy chce pracować. I pracodawca, i szef, i ludzie, z którymi pracujesz, bo to jest marzenie każdego z nas, żeby nas chcieli i żeby z nami pracowali i żeby uważali, że jesteśmy inspirującym, dobrym, mądrym i sprawiedliwym szefem. Dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym materiale.